Jak zbudować swoją wolność finansową? Ja nazywam się Paweł Albrecht i w wieku 26 lat zarobiłem swój pierwszy milion złotych. Mam mnóstwo mieszkań na wynajem w Polsce i Wielkiej Brytanii. Założyłem wiele firm, które funkcjonują dalej z sukcesem. Dlatego uważam, że jestem w stanie doradzić osobie, która nie jest wolna finansowo, co powinna robić, żeby do tej wolności finansowej dojść. Zacznijmy od punktu pierwszego, czyli od planu i od celu, który mamy w życiu. Większość osób funkcjonuje w ten sposób, że trzyma się jakiejś przypadkowej pierwszej sytuacji, drugiej, która mu się przydarzyła. Pracuje na etacie lub zajmuje się jakąś działalnością, którą zajął się na początku. I w momencie, kiedy nie widać, że nasze konto oszczędnościowe się powiększa, dalej te osoby tkwią w tej sytuacji. Jeżeli jest Ci to bliskie, to tym bardziej zachęcam do tego, żeby zostać do końca tego filmu. To nie jest tak, że ty nie wiesz, jak coś zrobić. To nie jest tak, że ty nie masz odwagi, żeby coś zrobić. To nie jest tak, że teraz nieruchomości są drogie, żeby kupić nieruchomości na wynajem, bo na każdym etapie życia każde pokolenie mierzy się z tymi samymi problemami. Pamiętaj, że teraz, w danym momencie, ja jestem 91 rocznik, to ludzi z mojego rocznika jest określona ilość. Jest tam kilkaset tysięcy ludzi, powiedzmy, w Polsce, tak? Nie wiem, jaka jest dokładna liczba. Jeżeli jesteś z innego rocznika, to w twoim roczniku też są ludzie w ograniczonej ilości i to z nimi rywalizujesz w tym swoim danym roczniku, tak? Bo starsi odchodzą, młodsi przychodzą, branże się zmieniają, technologia się zmienia, umiejętności się zmieniają i wszyscy rywalizujemy ze sobą. To nie jest tak, że rywalizujesz z całym światem, tak? Ludzie, którzy są starsi, bardziej zamożni, nie podejmują się działania w branżach, które wymagają dużego wysiłku, dużego nakładu energii, dużego nakładu czasu, bo oni już nie chcą tego robić. Więc zawsze zarabianie pieniędzy, pchanie do przodu to jest domena tych młodszych osób, które muszą gdzieś tą swoją ścieżkę wytaranować. Dlatego najważniejsza rzecz, od której trzeba zacząć, to wyznaczyć sobie cele i w tych celach zapisać, jaką kwotę chcielibyśmy zarabiać miesięcznie i jaki majątek chcielibyśmy zgromadzić w ciągu następnego roku, 2, 3, 4 czy 5 lat i wszystko pod ten cel podporządkować. I jakkolwiek by to prosto nie brzmiało, to zastanów się, ile osób, które mają pieniądze, robi taką listę i według niej działa, a ile osób, która nie ma pieniędzy, w ogóle tworzy taką listę, tak? Zapewniam cię, że ludzie, którzy osiągnęli wolność finansową, zaplanowali sobie tą wolność finansową, a ci, którzy jej nie planują, po prostu jej nie osiągną. Nie można spodziewać się, że zarabiając w pracy na etacie 5-10 tysięcy, dojdziemy kiedyś do wolności finansowej. Że nagle przyjdzie ktoś do nas i powie, to teraz będziesz zarabiał 40, albo teraz kupisz działkę za 10 tysięcy i sprzedasz ją za 800 tysięcy i dzięki temu będziesz wolny finansowo. Takie rzeczy się nie dzieją, to trzeba po prostu zaplanować, więc musimy mieć konkretny plan i konkretny cel, według którego będziemy się poruszać. Na szczęście dzisiaj mamy sztuczną inteligencję, która może nam określić, w czym jesteśmy dobrzy na podstawie naszych testów psychologicznych, powiedzieć nam, w jakiej firmie moglibyśmy spróbować swoich sił, jaki produkt lub usługę powinniśmy sprzedawać, nawet będąc na etacie jako działalność dodatkowa, tak żebyśmy mogli te pieniądze generować. I wolność finansowa bierze się stąd, że co miesiąc zarabiasz kilkadziesiąt czy kilkaset tysięcy złotych, a nie z tego, że zarabiasz 12, 13, 14 tysięcy złotych miesięcznie. Z tego nie bierze się wolność finansowa. Ten odcinek jest o zbudowaniu wolności finansowej, a nie o zwiększeniu swoich zarobków o 10%. Tak? W Polsce mamy mnóstwo, mnóstwo milionerów, osób, które mają po kilkanaście, po dwadzieścia kilka lat i są już bardzo bogate. No i zastanów się, co one robią. Albo zarobiły na kryptowalutach, to jest coś, co jest nowe teraz, tak? Albo te osoby prowadzą firmę i sprzedają swoje produkty lub usługi za granicą w dużej skali, gdzie te pieniądze dziennie trafiają w dużej ilości po prostu do kieszeni, mnóstwo pieniędzy zostaje na koncie i te pieniądze, które zostały na koncie, używane są do zakupu na przykład nieruchomości i te nieruchomości potem właśnie sprawiają, że taka osoba jest wolna finansowo. Drugim ze sposobów na osiągnięcie wolności finansowej jest na przykład inwestowanie na giełdzie, inwestowanie w ETF-y, natomiast tam musimy mieć określoną liczbę kapitału, która procentowo też nam da zwrot w przyszłości. Ja na przykład wybrałem inwestowanie w ETF-y z platformą Freedom24, która ma dostęp do 15 światowych giełd, ma mnóstwo akcji, mnóstwo funduszy ETF i dzięki temu w bardzo prosty sposób z wygodną aplikacją mobilną i tą desktopową mogę inwestować swoje środki. Jeżeli ty też chcesz zacząć inwestować międzynarodowo i zarabiać pieniądze poprzez właśnie inwestowanie na przykład w ETF-y, to w opisie tego filmu w linku poniżej znajdziesz link do strony Freedom24. Teraz Freedom ma taką promocję, jeżeli z niej skorzystasz, to możesz otrzymać akcje bonusowe nawet do $800 każda. To, co widzisz tutaj na ekranie, to po wpisaniu tych kodów rabatowych przy dokonaniu odpowiedniej wpłaty możesz wylosować jedną z akcji lub więcej w zależności od wpłaty, które aż do $800 możesz otrzymać. Dlatego jeżeli chcesz rozwijać się w świecie finansów, to wejdź w link poniżej na platformę Freedom24 i otwórz tam konto. Natomiast wracając do sedna sprawy. Jeżeli pracujemy na etacie lub prowadzimy małą jednoosobową działalność gospodarczą, w której sprzedajemy swój czas za pieniądze, to nie osiągniemy tej wolności finansowej. Więc jeżeli to wiemy, to musimy po prostu przejść do sprzedawania produktów i usług na większą skalę. I to jest umiejętność, której możemy się nauczyć, tak? Czyli poznajmy osobę w tej branży, która nam się podoba, która ma już to, co my byśmy chcieli mieć. Zacznijmy się od niej uczyć. Wpisujmy w czacie GPT, chciałbym sprzedawać produkt lub wykonywać usługę X. Stwórz mi konkretny plan działania, żebym mógł zarabiać określoną kwotę miesięcznie i taki plan dostaniesz. Więc jeżeli wiemy, że dzisiaj są ludzie, którzy kupią twój produkt lub usługę, bo inni to robią, jeżeli mamy czata GPT, który pokaże ci, w jaki sposób to robić, to tak naprawdę co dzieli cię od tego, żeby mieć kilka mieszkań na wynajem? Tak naprawdę chęci i decyzja do tego, żeby to zrobić. Mamy wiedzę, mamy klientów, którzy to kupią, więc tylko tak naprawdę te chęci decydują o tym, żebyśmy chcieli to mieć. No i teraz można powiedzieć, jeżeli to jest takie proste, dlaczego wszyscy tego nie robią?
Nie wiem, tak? Nie wszyscy chodzą na siłownię, nie wszyscy jedzą zdrowo, chociaż wiadomo, że sport to zdrowie, że dobre odżywianie to zdrowie. Mnóstwo osób pije alkohol, ćpa, pali papierosy, tak? To jest niezdrowe, po co to robić? No jakby życie nie polega na tym, że jeżeli coś jest proste, to większość to robi lub tego nie robi. Jeżeli ktoś chce być wolny finansowo, podejmie decyzję, że chce to zrobić, ułoży sobie plan z czatem GPT i ze swoim mentorem, to po prostu krok po kroku, konsekwentnie rok po kroku dochodzimy do tych pieniędzy. Podstawową rzeczą, jaką musimy zrozumieć, to to, że jeżeli sprzedajemy swój czas za pieniądze w swojej firmie, to nie osiągniemy wolności finansowej, bo ciągle będziemy kręcić się w kółko. Więc musimy znaleźć taki schemat, w którym to nie my jesteśmy pracownikami. Czyli jeżeli zakładam biuro nieruchomości i tylko ja będę agentem, to będę zarabiać dużo, ale będę też dużo pracować, tak? Natomiast jeżeli zbuduję biuro nieruchomości, gdzie zatrudniam agentów, no to wtedy ci agenci pracują na moje konto, oddając mi część prowizji, plus ja też pracuję, więc ta moja wolność finansowa jest zdecydowanie szybsza niż takiego pojedynczego agenta nieruchomości. Jeżeli chcę otworzyć salon kosmetyczny i to ja wykonuję zabiegi i zarabiam kilkaset złotych za zabieg, to mam dużo pieniędzy, ale też cały czas pracuję, ta moja wolność finansowa nie będzie szybka. Natomiast jeżeli założę salon kosmetyczny i będę miał 4 kosmetyczki i każdą z nich rozwijał, pomagał jej i tak dalej, to razem w piątkę pracujemy na moją wolność <laughs> finansową, tak? One na swoje, w tej swojej części ułamkowej, którą dostają z takiego zabiegu. I tak tych przykładów można mnożyć mnóstwo. I budowanie zespołu, budowanie biznesu to jest umiejętność, którą możemy się nauczyć i dzisiaj z czatem GPT, jeszcze raz podkreślam, jest to zdecydowanie prostsze. Ja wiem, że nie każdy chce, nie każdy nadaje się do prowadzenia własnej firmy, no ale trzeba sobie odpowiedzieć na pytanie, po co oglądasz film o zbudowaniu wolności finansowej, jeżeli nie chcesz czegoś zrobić. Nie da się być wielkości pana Mariusza Pudzianowskiego, nie chodząc na siłownię, tak? Nawet największe sterydy i największe środki anaboliczne nie sprawią, że siedząc na kanapie w domu, mając złą dietę i nie ćwicząc, będziemy po prostu wielcy jak betoniarka. Dlatego jeszcze raz podkreślam, budowanie własnej firmy i umiejętność do zarabiania pieniędzy przy użyciu osób, które pracują na nasz sukces i oczywiście też na swój, ale one finalnie potem muszą przejść na swoją działalność, żeby budować swoją wolność finansową, to ta sytuacja, w której właśnie mamy osoby, które z nami współpracują, sprawia, że zarabiamy o wiele, wiele szybciej. Podsumowując, dzisiaj wykorzystując sztuczną inteligencję możemy stworzyć plan. Możemy znaleźć na YouTubie, na Facebooku, na LinkedInie, na Instagramie ludzi, którzy już mają to, co my byśmy chcieli mieć i ich po prostu zapytać o pomoc. Zapłacić im nawet parę groszy za konsultację i będziemy wiedzieli dokładnie, co mamy robić. Później tak naprawdę zostaje tylko sfera chęci, czy chcemy to zrobić, czy nie i musimy przestać sprzedawać swój czas za pieniądze i zacząć produkować jakieś przedmioty, czy handlować jakimiś przedmiotami, czy wykonywać jakieś usługi przy wykorzystaniu zespołu, który te usługi będzie wykonywał. Pomysł dzisiaj nie ma żadnego znaczenia, bo tak naprawdę klienci płacą za różne produkty i usługi na rynku. Zamawiasz mnóstwo rzeczy z Allegro, mnóstwo rzeczy zamawiasz z Temu. Widzisz, jak pośrednicy zarabiają pieniądze, jak fliperzy zarabiają pieniądze, jak ludzie, którzy tworzą strony internetowe, zarabiają pieniądze. No wszyscy zarabiają na czymś pieniądze. Nie zarabiają tylko ci, którzy nie znają ludzi, którzy takie pieniądze zarabiają osobiście, nie rozmawiają z nimi, tkwią w takim przekonaniu, że oni są niewystarczająco dobrzy, że nie mają odwagi, że się nie nadają. Nikt się do niczego na pierwszym razie nie nadaje. Jeżeli nigdy nie skakałeś przez płotki albo o tyczce, tak jak skaczą na zawodach, no to skąd masz wiedzieć, jak tam skoczyć? Trzeba to po prostu zacząć robić krok po kroku i każdy człowiek jest zdolny do bardzo podobnych rzeczy, tylko geniusze wybijają się dalej, ale każdy z nas jest w stanie osiągnąć jakiś podstawowy poziom i z doświadczenia powiem Ci, że te pierwsze pieniądze we własnej firmie to pierwszy rok jest katorga, drugi rok jest katorga, w trzecim pojawiają się już regularni klienci, jest coraz lepiej, w czwartym są już jakieś pieniądze, a dopiero w tym piątym roku odczuwamy jakąkolwiek wolność związaną z tym, że mamy więcej pieniędzy niż wolnego czasu i wtedy zazwyczaj już nam się nie chce, bo ten poziom wyczerpania tą intensywną pracą jest bardzo wysoki, ale tak wygląda życie i dlatego właśnie się pyta kogoś, kto już ma to, co ty chciałbyś mieć, żeby wiedzieć, jak wygląda wizja końca filmu. Na tym kanale będziemy nagrywali więcej treści dotyczących zarabiania pieniędzy, dotyczących zarabiania na nieruchomościach, dotyczących prowadzenia własnej firmy, więc jeżeli interesuje Cię ta tematyka, jesteś początkującą lub zaawansowaną osobą, to zachęcam do tego, żeby zasubskrybować ten kanał i czekać na więcej materiałów, no bo jedną z moich pasji, z moich misji jest to, żeby po prostu edukować ludzi, szczególnie w Polsce, w jaki sposób zarabiać większą ilość pieniędzy, żebyśmy z małego, mało znaczącego się kraju stali się światową potęgą. Każdy może zrobić tyle, ile może zrobić. To jest mój wkład właśnie w to działanie. Dziękuję, pozdrawiam serdecznie. Paweł Albrecht, cześć.